Na początek, jakie wrażenia po tym dzisiejszym meczu?
Jest dobrze.
Jest bardzo dobrze, wygrywamy ostatni mecz 3-0. No ale chciałbym porozmawiać o tym, co ty robisz, bo jak sam wspomniałeś przed chwilą, tworzysz zespół muzyczny.
Tak, już mam.
I powiedz, gdzie można was usłyszeć? Gdzieś na YouTubie, gdzieś w innych miejscach?
W YouTubie.
Okej.
Tylko ja sam jestem, tylko ja.
A gdzieś się na żywo jeszcze występujecie?
Będziemy. Centrum którym?
Super, już nie możemy się doczekać tych występów.
Tak.
Ale też chodzą głosy, że podobno pływasz?
Tak.
Oczywiście i jak idzie w tym basenie?
Dobrze.
Trener Bazyli jest bardzo ostry?
Bardzo.
Twój ulubiony styl pływacki?
Wszystkie.
Wszystkie, czyli jesteś zawodnikiem niezwykle wszechstronnym.
Tak.
A powiedz mi taką rzecz. Jakie jest twoje największe marzenie?
Muzyka.
Muzyka.
Tylko.
Chciałbyś wystąpić na jakimś wielkim polskim festiwalu, czy twoje...
Ja tak.
Ale tylko polskim, czy może gdzieś na zagranicznej scenie również?
Też.
No to nie pozostało nam nic innego niż tylko tego tobie życzyć.
Tak.
Dzięki wielkie. Jak ci się podobało dzisiaj na mecz?
Odjazdowo. Myślę, że Sparta powinna mieć duże osiągnięcia punktowe.
O, tutaj nasz DJ dawał mocno czadu. I dobra muzyka, tak mi się wydaje.
No, dał. Można.
No a nie bez kozery zapytałem cię o muzykę, bo sam się muzyką zajmujesz, więc jesteś jak najbardziej odpowiednią osobą do oceny.
No tak. No tak.
Powiedz, gdzie można zobaczyć, usłyszeć twoją twórczość?
Znaczy, no na razie w domu u mnie.
A, no to myślę, że rzesze fanów już tam się gdzieś pod drzwiami zbierają.
No chyba tak.
A powiedz, też pływasz?
Pływam i na siłowni.
Super. Rozumiem, że też reprezentujesz grupę trenera Bazylego.
Tak, prezentuję.
Zapytałem twojego kolegę o to, czy trener Bazyli jest bardzo ostry, wymagający. To ciebie zapytam inaczej, czy jest dobrym nauczycielem?
Najlepszym nauczycielem Sparta.
Bardzo dobrze. Natomiast jaki jest twój ulubiony styl pływacki?
Dla mnie wszystkie.
Wszystkie, kurczę. To ta Sparta jest niezwykle uzdolniona i wszechstronna, bo twój kolega mówi też, że wszystkie style są jego ulubionymi i sobie świetnie radzi. Ty również.
No tak.
Czekamy na igrzyska.
Dobrze.
Obiecujesz? Zobaczymy cię tam?
Daję słowo.
Umowa.
Mowa.